Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zapraszamy Was na film drogi. Dzień dobry. Chciałem powiedzieć, że jedziemy też po drodze, która została wytyczona jeszcze przez Traków. Następnie Rzymianie ją wzmocnili, poszerzyli i łączyła ona Dunaj z Filipopolis, czyli Płowdiwem, do którego właśnie w tej chwili zmierzamy, bo tam musimy sobie kupić belki na dach bagażnikowy i prawdopodobnie dopiero w takim dużym mieście będą. Mamy nadzieję przynajmniej. I jak czytałem, to trackie osady, które były gdzieś tam po bokach, no one miały zjazdy, natomiast Rzymianie jak już przejęli tereny, no to odcięli dostęp do tamtych wiosek, one po prostu się gdzieś tam zapadły pod ziemię. Dla nich istniały tutaj na trasie tylko te główne miasta i oczywiście co 30 chyba kilometrów te punkty, gdzie podróżni mogli się wzmocnić, coś zjeść lub przespać.
Bad girl with a good heart, lost boy got a fresh start, and she's my gasoline. Slick chrome on the Mustang, drop top, no we don't play, 'cause I'm her nicotine. Uh-oh, don't act like you don't know, frontin' 'cause you want it, I got it, mm-hmm. Can't stop till we got it on lock. Girl, you know I want it, you got it, mm-hmm.
Ja, co się oberwało.
O jać.
Tak.
No to jesteśmy.
Na szczęście u Matka teraz pójdzie nagrywać.
Dlaczego matka, a nie do tatusika? No to wdrapaliśmy się na najwyższe miejsce tutaj, w tej przełęczy. Nazywa się Beklemeto i stoi tutaj taki łuk poświęcony wyzwoleniu przez Rosjan, sowiecką armię. Jest data 1878, chociaż to nie było jakieś bardzo ważne miejsce w trakcie tej wojny turecko-rosyjskiej, która doprowadziła do wyzwolenia Bułgarii, no ale tak tutaj uhonorowano armię radziecką. I stąd jest przepiękny widok, jeżeli tylko przejrzystość powietrza pozwala cokolwiek zobaczyć. <laughs> Niestety w tym momencie widać jedno rozlane mleko.
Już wiecie, dokąd jedziemy, <laughs> ale tym razem nie na stałe. Na chwilę jedziemy. Tak trochę spontanicznie to wszystko wyszło, ponieważ no w sumie nie planowaliśmy, ale tak się poskładało trochę rzeczy, że jednak postanowiliśmy jechać.
No wisiał nad nami ten wyjazd, nie że to jest coś nieprzyjemnego, to jest wielka przyjemność, strasznie się jaramy tym, że jedziemy, ale po prostu mamy trochę niedokończonych spraw, bo jak oglądaliście odcinek, pewnie oglądaliście, jak uciekaliśmy z Turcji, jak już się granice pozamykały, no to wszystko było tak na biegu, że musieliśmy no zostawić trochę rzeczy.
No pewne umowy mamy popodpisywane, jeszcze nie rozwiązane i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Prądy, gazy, inne tam kaucje, cuda różne i nie chcemy, żeby tak zostało wszystko.
No. Ale wiadomo, że w czasach covidowych to tak trochę dziwnie się podróżuje i do niedawna jeszcze byśmy musieli odbywać kwarantannę po powrocie z Turcji. Chyba jakoś we wrześniu Bułgaria zniosła ten obowiązek, a Turcja zniosła obowiązek nawet testu na COVID, więc no swobodnie można, podobno, się przemieścić. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce.
Właśnie za chwilę się przekonamy, nie? Jedziemy z taką nutką niepewności, co to będzie na granicy.
Tak, ale pomyśleliśmy, że pojedziemy, zanim znowu zamkną te granice, bo pewnie <laughs> może do wiosny ich nie otworzą.
Dokładnie.
No, nikt nie wie, co będzie.
Albo teraz, albo kto wie, tak.
Takie jest podróżowanie w tych czasach, że naprawdę ciężko powiedzieć, co będzie za tydzień nawet, a co dopiero za miesiąc.
No.
Jedziemy właśnie gdzieś na około miesiąc i bardzo się cieszymy, jak już mówił Marcin, bo w sumie to już trochę tak klaustrofobii zaczęliśmy dostawać od siedzenia ciągle tylko w Bułgarii. <laughs> I chyba długo nam się nie zdarzyło, żeby pół roku siedzieć w jednym kraju.
Tak. No. I teraz fajnie, bo pierwsze co, jedziemy do Izmiru, właśnie pozałatwiać te sprawy. Załatwimy i jedziemy dalej.
Dalej <laughs> się okaże dokąd. I też jesteśmy ciekawi, jak się poczujemy w Turcji. Czy jak już nasza noga stąpi na tej ziemi tureckiej, to będziemy się czuć jak w domu, no bo jakby nie było, to ona była naszym domem i miała być do tej pory, taki był plan. Czy raczej jak na wyjeździe, jak w ogóle nas przywita Turcja.
No, bardzo jesteśmy ciekawi tego wrażenia, ale taki dreszczyk emocji jest jednak, ja czuję, że będzie znowu odkrywanie czegoś nowego.
Ale cieszymy się bardzo, że jedziemy.
No Turcja nie jest dla nas no, odkrytym miejscem, wiadomo.
Tak, jest jeszcze dużo do eksplorowania. Też mamy pewien nielegalny ładunek, więc to troszkę <laughs> dodaje nam dreszczyku emocji.
Tak.
<laughs> Pokażemy wam, o co chodzi, spokojnie. <laughs> Nie jest to jakiś...
Dobra, montujemy się do auta. Tak w ogóle niesamowite wrażenie robi na mnie autostrada oraz stacja benzynowa. Zwykle tutaj są tłumy, mnóstwo samochodów, ciężko się do dystrybutora dopchać, a na drodze też jest dużo samochodów. Dzisiaj tylko i wyłącznie tiry, no i parę samochodów osobowych, które nas minęły.
Tak, więc przewidujemy, że na granicy nie powinno być kolejek.
Także, ale jak się nudzi celnikom, to może zrobią taką lepszą kontrolę.
No, <laughs> się okaże.
<laughs> Oby nie. Do zobaczenia za granicą.
Oto przedstawiamy Wam najbardziej podróżującą myszę być może na świecie. Przybyła tutaj z Ameryki Południowej, ale w innym pokoleniu. A obecnie podróżuje z nami, gdyż jest na tyle oswojona, że zaczyna nam chudnąć, gdy ją zostawiamy na parę dni, oczywiście pod czyjąś opieką. I dlatego jest pasażerem na gapę w tym aucie, ponieważ nikt nie wyrabia paszportów myszom. I zobaczymy, czy...
Nie ma takiego prawa. Mają dziurawe prawo. Ile koszatniczek można wwieźć?
Tak, można wwieźć 10 rybek akwariowych, ale co do myszy, niestety nie wpadli na taki pomysł, że ktoś może chcieć wozić ze sobą swoją mysz. Dlatego mysz podróżuje nielegalnie, ale mam nadzieję, że cało dotrze do miejsca docelowego.
Pokamuś.
Polecamy wszystkim. Jest to zwierzątko troszkę podobne do szynszyli, ale bardzo przyjemne, dość ruchliwe, ale można je oswoić, można je nauczyć przychodzenia na zawołanie różnych sztuczek.
Ja nauczyłam.
Tak.
Jak przychodzi, to idę jej ziarenko.
I co jeszcze ciekawego, w przeciwieństwie do chomików żyją całkiem długo. No bo niestety wiadomo, z chomiczkiem trzeba się pożegnać po upływie 2 lat. Natomiast taka myszka może dożyć nawet 8. No to jesteśmy, puścili nas.
Udało się, cała kontrola, wszystko odbyło się błyskawicznie. Chyba 10 minut, no.
10 minut może, no. I nie było praktycznie nikogo, nawet nam do bagażnika nie zajrzeli, co jest rzadkością, w sumie zawsze zaglądali.
Tak, a jednego pana przed nami wysłali na tą szczegółową kontrolę do hangaru, gdzie mają dużo śrubokrętów i kluczy, żeby ci rozkręcić całe auto.
Trochę mieliśmy <laughs> farta.
Tam raz byliśmy. No, drugi pan też miał przegrzebowany bagażnik, a nas cyk. No, jedyna nowość, która się pojawiła, to dezynfekcja po stronie tureckiej.
Tak.
Takimi wentylatorkami dmuchają, pryskają jakimś środkiem. Płacimy za to 25 lir, ale nie zupełnie tak za opryskanie bryją.
No, Turcja potrafi przywitać z fasonem, bo dają ci w prezencie pakiet taki, parę maseczek jednorazowych i dezynfektant, buteleczkę, więc nie płacisz za nic.
Nie, coś... No. No, takie to jest miły ukłon, nie? Bo w Bułgarii się płaci 5 lewa i tylko psikają bryją.
Tak.
Także spoko.
A teraz kupiliśmy sobie tego HGS-a, czyli takie coś, dzięki któremu można się poruszać tutaj po drogach płatnych. To się załadowuje, jakby jest prepay i załadowaliśmy sobie za 100 lir. Powinniśmy na tym dojechać, gdzie jedziemy.
<laughs> Prawie się wygadałaś, no nie.
<laughs> Na razie do Izmir.
No.
No i co? I jak chyba widać, jesteśmy strasznie happy.
Dokładnie, teraz byśmy zjedli tylko super turecką zupę Mercimeka, ale jakoś tak knajpa jednak.
<laughs> Znowu w Turcji. Trochę nieżywa, więc czegoś lepszego może poszukamy.
Tak. No.
Jeżeli kogoś z Was interesuje, jak wygląda teraz kwestia wjazdu na teren Turcji, no bo jeszcze się sprzedają wycieczki. Normalnie patrzyliśmy na stronach różnych biur podróży.
I patrzyliśmy za super kasę, nie? Za 1000 złotych all inclusive jakiś samolotem przelot.
Tak. I ja myślę, że to by było super tak się przelecieć Jak tu jest jeszcze ciepło i ta sytuacja z wirusem jest całkiem niezła, ponieważ oni mają na 80-milionowy kraj 2000 przypadków na dzień, więc jeszcze u nich jakby ta druga fala chyba nie przyszła.
Mhm.
Powoli im wzrasta z dnia na dzień, ale oni też nie do końca zdjęli te obostrzenia, które obowiązywały.
No.
Na przykład teraz w miejscach publicznych, no nie wiem, czy to się jako takie liczy, ale powinniśmy mieć maski, wszędzie maski, łącznie z plażami i restauracjami, kiedy się nie je.
No właśnie. No.
Ale to może dobrze, może dzięki temu tak jeszcze jest w miarę dobrze, tak się ogarnęli z tym kryzysem, który mieli na wiosnę.
Mhm. Tak.
Więc jakby ktoś chciał się wybrać, no to właśnie jak mówiliśmy, nie jest potrzebny test na koronawirusa, tylko że jeżeli byście mieli wysoką temperaturę w samolocie czy na lotnisku, no to wtedy was wyślą na taki test. Turcja pokrywa koszty. A natomiast jeżeli nie, no to po prostu wjeżdżacie, tylko musicie wypełnić taką kartę lokalizacyjną, po prostu gdzie będziecie się znajdować. Oczywiście gdyby u kogoś z pasażerów wykryto, no to żeby wiadomo było, gdzie was szukać.
Mhm.
Możecie też na własną rękę sobie wykonać taki test, on jest tutaj bardzo tani, bo kosztuje tylko 64 zł. Więc nawet się zastanawiałam, czy sobie nie zrobić.
Mhm.
Tak.
Ale najlepiej mieć gorączkę, to wtedy za darmo zrobią. <laughs> Więc planujemy po jednym ziemniaczku zjeść i gotowe.
I będziemy mieli test za darmo.
<laughs> Właśnie i na granicy jeszcze też taka nowość. Siedzi pan z urządzeniem, które wygląda jak karabinek Uzi, a to był termometr, tak.
Albo takie jakieś geodezyjne urządzenie.
Otwierasz okno i na odległość mierzy temperaturę.
Tak, ale wszystko bardzo sprawnie, bardzo miło i naprawdę super.
Wszyscy. Mhm. No miło, ale nie zasłużyliśmy na darmowy test.
Dokładnie. Natomiast ja się zastanawiam, czy po pobycie tutaj nie będziemy mieli bardziej odstających uszu, jak będziemy wszędzie nosić te maseczki.
Poprawimy się. No mi to już nie grozi. Dobra, wsiadamy, jedziemy w poszukiwaniu naszej ulubionej zupy i herbatki. Do zobaczenia.
Tak. No i kto jest debeściak? Kto podróżuje w tą i z powrotem przez granicę bez żadnych dokumentów tożsamości? Kto?
To jest tajny agent, on nie może mieć dokumentów tożsamości.
No. Tak, nie może zostać zidentyfikowany. To jest Szuszana wel Minia Minia. Edirne w tle.
Ależ to jest cudne miejsce. Szkoda, że nie bardzo teraz mamy czas.
Ale jeszcze je odwiedzimy. Tak naprawdę pierwotny plan zakładał dojechanie tylko tutaj <laughs> na parę dni.
Tak. Tak. Mieliśmy na bazarek przyjechać.
I trochę pojeść dobrych rzeczy.
A koniec końców.
Ale wyszło jeszcze lepiej.
No. Gorąco wam polecamy, jakbyście kiedyś byli w Bułgarii, tak, i chcieli tak poczuć trochę Turcji.
Byli w Bułgarii. To Edirne spełnia rolę, bo to było kiedyś stolicą w ogóle imperium. Więc naprawdę miasto nie byle jakie. A Patrycja się cieszy, że ma myszkę i nie musiała jej puszczać wolno na granicy, twierdząc, że nie wie, skąd ona się wzięła w naszym aucie. <laughs>
O. Słońce już zachodzi, a my jesteśmy potwornie głodni. Zatrzymaliśmy się, bo tutaj jakąś czorbę można zjeść albo lahmadżuna. Mam nadzieję. O, chyba jest nawet piec taki prawdziwy. Więc zaraz wam pokażemy, co wyląduje na naszym talerzu. Przyszła zupka Mercimek z cytrynką, dużą ilością chleba, bo w Turcji nie oszczędzają.
Pycham.
No to zabieramy się za pyszną zupkę. Przyjechał rajdowy traktor. Ja właśnie jestem zaskoczony, jak moja małżonka zapamiętała dużo z tureckiego. Ja praktycznie nic, ledwo powiedziałem dziękuję. Właśnie dostaliśmy lahmadżuna i oczywiście standardowo zestaw sałatki. Sałatki. Jeszcze czekamy na herbatkę, bo przed nami 170 km co najmniej. Chcemy dostać się na prom, przedostać się do Çanakkale i zasnąć gdzieś na parkingu w Azji. Udało się, przyjechaliśmy na czas. W tej chwili podpłynął prom. No i montujemy się, nagrywaj teraz ty.
Dobrze. Jeszcze ręczny spuść. <laughs>
Ech, te emocje.
Tak.
A się cieszymy, bo skorzystaliśmy z tańszego promu. Tam kawałek wcześniej, jakieś 7 km wcześniej są promy, w ogóle duża przystań, ale oni kasują trochę więcej i bez sensu. A tutaj zawsze jest kameralnie, fajnie. Nie ma też naciągaczy, którzy zaczepiają, zanim się wjedzie na prom.
I chcą wcisnąć coś.
Umyć szybki jakimś tam bagienkiem. Okej. No pewnie poczekamy teraz trochę, zanim upchają prom na full.
To się akurat zdrzemniemy.
Klimat promu w nocy. Piękna sprawa. Tutaj stanęliśmy. Zaraz się dopcha reszta. Nasz cel jest tam. Çanakkale. I dalej jakieś 40 km przejedziemy w okolicach starożytnej Troi. Chcemy znaleźć kawałek parkingu spokojnego do spania i kimamy w autku. Nie ma to jak herbatka na promie. Jest taki sklepik, w którym można zamówić i herbatę, i coś do jedzenia. Jakieś kanapeczki, tościki robią, z lodówki też coś chłodnego. Świetny klimat. I to jest i w środku, i na zewnątrz. 15 stopni, ale nic. Posiedzimy na zewnątrz.
Nie, chodźmy do Herbatkę?
Pewno, do środka przypadkiem?
Herbatkę. Ile tych herbatek, panno młoda?
Nie można.
Ja nie chcę do środka, chcę na...
Łatwo rozróżnić na promie turystę od miejscowego. Jak jest 14 stopni, to tylko i wyłącznie turyści się tutaj kręcą na zewnątrz. Natomiast miejscowi siedzą w środku tam, no powiedzmy na ciepełku i śpią. Dla nich to żadna atrakcja, te kilka minut wolą przekimać tam. Czują się pewnie jak normalny mieszkaniec Warszawy, który tramwajem jeździ do pracy codziennie. A my tutaj przeżywamy. Szukamy sobie tutaj noclegu. Wcześniej przeglądałem mapę Google'a i wydawało mi się, że będzie to dobre miejsce. Trochę oddalone od głównej drogi, żeby też nie było za bardzo słychać ani samochodów, ani żeby te lampy tak nie świeciły. Jesteśmy przy samym morzu, Morzu Marmara. Może być ładny wschód słońca, no zobaczymy. Widzicie, jak dziewczyny układają się już do spania. Mnie nie zobaczycie, jest tu strasznie ciemno, ale znajdujemy się 7 metrów od linii brzegowej w bardzo uroczym miejscu. Tak mi się wydaje. Jest ciemno, nie widać, no ale słychać morze. Zrobiło się prawie jak w domu. Tu mamy klocki Lego. Tam mamy Patrycję. Eunika już śpi. Szybko poszło. No to życzymy dobrej nocki. Widzimy się o poranku. Dzień dobry Państwu. Poturbowani po tej nocy. Właśnie próbuję samochód odparować po chuchaniu całonocnym, ale zobaczcie, czy to będzie widać. Jeszcze nie. Pojawia się wschód słońca. Natomiast przed nami morze. No to w drogę, kierunek Izmir.
Uh-oh, don't act like you don't know. Frontin' 'cause you want it, I got it. Mm-hmm. Can't stop till we got it on lock. Girl, you know I want it, you got it. Mm-hmm.
Praktycznie wjechaliśmy do knajpy na herbatkę. Spójrzcie, jaki widok.
Kocur jesteś, oj. Jej, stary, ale kiziotliwy. No proszę, jaki kiziotliwy kocur.
Tak się dogadaliśmy, że dostaliśmy śniadanko. Mamy tutaj menemena, czyli taką wspaniałą turecką jajecznicę. Trochę warzywek, oliwki, piękny biały ser.
Miodek.
Jedliśmy śniadanko my oraz dwa koty. Wszyscy bardzo zadowoleni.
Zaciążony piesek został nakarmiony tym, co mieliśmy. Chlebem bułgarskim z masłem. Dokładka pies.
No to jesteśmy już w Izmirze. Dojechaliśmy do pierwszego punktu naszego programu. Proszę, Izmir nas pięknie wita. Piękną pogodą również. Ale dzisiaj już chyba wiele nie załatwimy, bo jest już godzina druga, więc raczej nam pozamykają wszelkie punkty, które powinniśmy odwiedzić. Może jedynie uda nam się wejść do <laughs> punktu obowiązkowego dla Patrycji.
O, pokaż tam za rzekę. Jesteśmy w takim wielkim centrum handlowym. Przyszliśmy tutaj tylko w jednym celu, bo Patty bardzo chciała odwiedzić Lego Store. A w Turcji, w największych miastach taki występuje. W Polsce wiemy, że od niedawna w Warszawie. W Bułgarii nie ma. Dlatego jest to wielkie wydarzenie. Dlaczego się tak podoba to miejsce Patty, to zaraz zobaczycie. Nie jest to zwykły sklep z klockami. Dziecko spokojnie poszło do sklepiku. Ze względu na sytuację covidową nie można sobie minifigurek poskładać tak po kawałeczku, jak to było. Są po prostu gotowe, nie?
A masz złożony.
No a tutaj piękny Aston Martin stoi w gablotce. Po wielu trudach udało nam się zaparkować. I to nie, żebyśmy szukali jakiegoś tam, miejsca gdzieś się wcisnąć, ale tutaj na płatnym parkingu. Dopiero na 5. piętrze było coś wolnego. Izmir to dżungla, sprawdzian umiejętności, opanowania nerwów, wszystkiego. Nie zdałem niestety. A po lewej mamy Smyrnę starożytną, do której może później na chwilę podejdziemy. Mieszkaliśmy tu pół roku i nigdy nie odwiedziliśmy tego miejsca. Wstyd i hańba. Czym by były odwiedziny w Izmirze, gdybyśmy nie poszli na nasz ulubiony bazarek na Konaku?
Może chodźmy jak.
Czerwone wszyscy idą, nie?
Ale nikt nie jedzie, bo nie ma dokąd jechać.
Co za czasy.
A już mam.
Już ma.
Ja cię.
Mamy wrażenie, że kolejne 10 minut straciliśmy na przejściu dla pieszych. W dalszym ciągu jest czerwone.
Ej, no chodźcie, bo naprawdę do jutra nie wrócimy.
Te światła musiały się zepsuć, wiecie.
Chyba się zepsuły, no.
Wchodzimy do innego świata. Oh. Uwielbiam to miejsce. Pierwsze co, pójdziemy sobie zjeść rybkę. Chociaż i kepsy bardzo kuszą. Teşekkürler. O, no. Teşekkürler. Ile loda. Masa naturalnych produktów.
O, henna.
Tak.
Która notabene się nazywa kina.
Ulubiony produkt mojej żony. Fajne te mydełka. Szafran. 5 lir. Co? Zobaczcie, jakie piękne sklepiki z chałwą, tahanem, ja cię z pistacją. Naprzeciwko konkurencji też nie gorzej. Jesteśmy na rybnym. Sardynki. Trochę się rozpuścił asfalt. Nie wiem, czy widzicie ten zapach. <laughs> A my idziemy tu w konkretne miejsce. Mamy już zaprzyjaźnionego sprzedawcę, który robi na miejscu rybę, piecze ją za naprawdę grosze. Ryba jest wspaniała. To jest pan z Iraku. Już oby był ten sam. Tam możecie zobaczyć, jak powstają te rybki. Oblepione są w mące, na świeżo wrzucane, także dostaniemy jeszcze gorące. Ci ludzie są tak mili, że naprawdę nie mam słów. <laughs> Teraz pan uczy Patty podstawowych zwrotów po turecku. <laughs> To, co Patty właśnie zajada, czyli balık ekmek, ryba w bułce, kosztuje tutaj 2 zł 50 groszy.
No. Jest klimat nieprzeciętny. Pojedliśmy sobie. Koniec końców wam nie pokazałem porcji, którą dostałem. Przepraszam, ale <laughs> byliśmy tacy głodni i szybko znikła. Zapomnieliśmy nagrywać. Jesteśmy w miejscu, gdzie występuje co?
Zwierzęta.
Zwierzęta występują, jest mnóstwo sklepów zoologicznych i tutaj właśnie była osadzona akcja książki o...
Rogerze.
Kto nie słuchał, niech posłucha. Gorąco polecam. Link do Rogerów czterech części pojawi się tutaj.
Bad girl with a good heart. Lost boy got a fresh start. And she's my gasoline. Slick chrome on the Mustang. Drop top, no, we don't play. 'Cause I'm her nicotine. Uh-oh, don't act like you don't know. Frontin' 'cause you want it. I got it. Mm-hmm. Can't stop till we got it on lock. Girl, you know I want it. You got it. Mm-hmm.